Myślę, że rozpoczniemy, bo jest przemówienie pana burmistrza też, także ksiądz dotrze do 12. Ale jest jakaś informacja, że jedzie? No tak, za dużo nie przeciągać. Minutkę jeszcze poczekamy, dobra?
Wszyscy się pytają, gdzie ksiądz? Ksiądz bez sutanny i nikt nie poznaje. Innego księdza. Ale ja pamiętam, jak jeszcze
Myślę, że rozpoczniemy, bo jest przemówienie pana burmistrza też, także ksiądz dotrze do 12.
siedziałem parę lat naprzeciwko niego na naradach. Raz idę przez miasto, jakiś gość w krótkich spodenkach, cześć mnie, to nie poznaję.
Ale jest jakaś informacja, że jedzie?
Tyle lat chodziłem w mundurze, że jak go zobaczyłem w krótkich spodenkach, to
No tak, za dużo nie przeciągać.
Dobra, bo oni stoją, a nam nie wypada siedzieć.
Minutkę jeszcze poczekamy, dobra?
Mogą być inaczej zrozumiane.
Chwilę temu minęła godzina 12. W imieniu burmistrza miasta Cieszyna oraz organizacji kombatanckich z powiatu cieszyńskiego witam Państwa serdecznie na uroczystym apelu pod Wałką w 80. rocznicę zamordowania 24 żołnierzy Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej przez niemieckiego okupanta w tym dniu, 20 marca 1942 roku.
Józef Bolek, Adolf Chlebek, Józef Czepczor, Wilhelm Dworok, Alfons Fojcik, Rudolf Gabzdyl, Jan Gaszek, Jan Halama, Rudolf Branny Heller, Karol Jadwiszczok, Benedykt Kabierz, Rudolf Kozyra, Jan Koźba, Jan Kuśnierz, Leopold Leśniara, Jan Martynek, Paweł Morżoł, Karol Piechaczek, Karol Przywara, Rudolf Szostok, Alojzy Szotkowski, Józef Wałach, Alojzy Zuberek, Alojzy Żebrok. 24 wspaniałych synów tej ziemi zostało powieszonych przez hitlerowców w największej zbiorowej egzekucji o charakterze pokazowym na Śląsku Cieszyńskim. Za swoją wierność i oddanie ojczyźnie zapłacili najwyższą cenę. Co roku spotykamy się w tym miejscu, oddając im hołd i wdzięczność za poświęcenie ojczyźnie. Dziś jednak spotykamy się w zupełnie innej rzeczywistości, w obliczu bandyckiej agresji Rosji na Ukrainę, w obliczu dramatu wojennego tuż za naszą granicą, w sąsiednim kraju. Dociera do nas, że wolność i niepodległość nie są nam dane na zawsze. Pozostajemy jednak w nadziei, że nie będziemy musieli doświadczać dramatu wojny tak, jak doświadczyli tego żołnierze ZWZ AK, których dziś tutaj wspominamy. Uroczystość pod pomnikiem pomordowanych rozpoczniemy tradycyjnie od wspólnego odśpiewania hymnu polskiego. Proszę Państwa o powstanie do hymnu.
Po hymnie. Bardzo proszę o wygłoszenie okolicznościowego przemówienia przez pierwszego zastępcę burmistrza miasta Cieszyna, pana Krzysztofa Kasztura.
W Cieszynie w dzień słoneczny, akurat w przeddzień wiosny, na łące zamiast kwiatów drzewa szubienic wyrosły. Mija 80 lat od hitlerowskiej zbrodni pod Wałką. Spotykamy się, by dać świadectwo pamięci o tych wydarzeniach. Wspomnieć 24 członków ruchu oporu z obu stron Olzy, powieszonych przez hitlerowców. Zbrodnia miała charakter pokazowy, była starannie przygotowana i przeprowadzona. Nie ma żadnej przyczyny, żadnego zdarzenia, które usprawiedliwia napaść jednego człowieka na drugiego człowieka. Dziś nie tylko zadajemy sobie pytanie, jakie wnioski wyciągnęliśmy z wydarzeń XX wieku, dwóch wojen światowych, konfliktów na tle narodowościowym, każdej sytuacji, gdy człowiek pozbawia życia drugiego człowieka. Przyszedł czas, aby formułować odpowiedzi, a przede wszystkim pokazać w czynach, że odrobiliśmy jako pojedynczy ludzie, ale i całe społeczeństwo, jako politycy i przedstawiciele władz, lekcje historii i jakie wyciągamy wnioski z przeszłości. Wydarzenia sprzed 80 lat powinny być dla nas przestrogą, co niesie za sobą wojna, totalitaryzm i zbrodnie popełniane przez okupanta. To ważne, że spotykamy się w tym miejscu, składamy kwiaty, zapalamy znicze. Spotykamy się jednak w czasie, kiedy obok nas, w sąsiedniej Ukrainie, żołnierze rosyjscy mordują cywili, atakują szpitale, domy dziecka i inne bezbronne obiekty. Jesteśmy w szczególnym czasie. W naszym mieście przebywa wielu obywateli Ukrainy, którzy uciekli przed rosyjskim agresorem. Także od naszych postaw zależy, czy historia zatoczy koło, czy jednak zacznie pisać nową kartę. Kartę, w której słowo pokój będzie na pierwszym miejscu, a na zbrodnie nie będzie miejsca. Codzienność, którą zbudujemy na konkretnych działaniach, nie poprzestaniemy na słowach i deklaracjach. Slawa Ukrainie, herojem slawa, slawa Bohu. Dziękuję.
Dziękuję panu burmistrzowi za te ważne słowa. W tym trudnym momencie, kiedy wojna stoi u naszych bram, zapraszam Państwa do wspólnej modlitwy w intencji ofiar mordu oraz pokoju na świecie. Modlitwę poprowadzi ksiądz Rafał Stwora, kapelan 133 Batalionu Lekkiej Piechoty w Cieszynie.
Święty Boże, święty i nieśmiertelny, dawco przebaczenia i miłośniku zbawienia ludzkiego, w pokorze ducha polecamy dziś miłosierdziu Twemu dusze zamordowanych żołnierzy ZWZ AK i prosimy, przyjmij ich do grona zbawionych. Za życia doczesnego dobry toczyli bój, biegu dokonali, wiary dochowali. Boże miłosierny, błagamy Cię za towarzyszami broni, którzy nie wahali się w obronie Ojczyzny złożyć największej ofiary, to jest swojej krwi i życia. Spraw, o Boże, aby stali się oni uczestnikami wiecznego zbawienia. Bądź łaskaw dla tych, którzy polegli, służąc wiernie Ojczyźnie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Bóg zapłać księże kapelanie za modlitwę, za te słowa. Teraz przyszedł czas na złożenie wiązanek kwiatów pod pomnikiem. Zwykle robimy to według określonego ceremoniału i bardzo proszę w miarę możliwości o jego przestrzeganie. W pierwszej kolejności przedstawiciele organizacji kombatanckich, następnie władze powiatu cieszyńskiego, miasta Cieszyna, przedstawiciele zawodowych służb mundurowych, Ochotnicza Straż Pożarna w Cieszynie, przedstawiciele instytucji miejskich i powiatowych, przedstawiciele stowarzyszeń, związków i społeczności polskiej z obu stron Olzy, delegacje cieszyńskich szkół, mieszkańcy naszego miasta.
Dziękuję delegacjom za złożenie kwiatów, za złożenie wiązanek. Na zakończenie uroczystości wspólnie odśpiewajmy rotę.
Nie rzuci ziemi skąd nasz ród, nie damy poprześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy godna, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam Germanii. Orężny stanie kupiec nasz.
Duch będzie nam hetmani. Pójdzie, gdy zaczni złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdzie krzywo w trumnę. Na polski imię, na jej cześć, podnosi czoła dumne. Odzyska ziemi dziadów wnuk, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Szanowni Państwo, kończąc tę skromną uroczystość pod pomnikiem, bardzo dziękuję za Państwa obecność, za Państwa pamięć, za Państwa udział. Równocześnie chciałem zaprosić w imieniu Muzeum Śląska Cieszyńskiego na godzinę 13:30 do Galerii Wystaw Czasowych na otwarcie wystawy Wałka 1942 – Współczesność i pamięć. Przypominam także o możliwości skorzystania z powrotu autobusem do centrum Cieszyna, w pierwszej kolejności dla pocztów sztandarowych i osób starszych. Raz jeszcze Państwu bardzo dziękuję, życzę miłego dnia. To koniec tej uroczystości w tym miejscu. Poczty sztandarowe można odprowadzić.